Wyjątkowy dzień, 21 kwietnia, oficjalna premiera AleBrowaru, Lębork.
Ale browaru, ale browaru.
Ale to nie jest tak, że przecież wcześniej tutaj nie było żadnego piwa uwarzonego, bo browar działa, z tego co słyszałem, od stycznia.
24, 24, 6?
26 stycznia pierwsza warka, ale po prostu wyszliśmy z założenia, że słabo jest robić otwarcie browaru, kiedy tanki są puste i sucho jest.
Pierwsza warka.
Więc było trzeba go najpierw zalać i żeby otworzyć.
Żeby nie było tak, że po prostu wchodzimy od razu z AleBrowarem w Lęborku. Trochę tej historii, trochę backgroundu. Michale, do ciebie przyjeżdżałem do browarni, jak pracowałeś na IP, 2012 rok. Potem przecież były urodziny AleBrowaru w Wejherowie. Przed chwilą Absztywikant pokazywał zdjęcia z tej imprezy. 2013 rok. I kiedy to było? Ile to lat temu było? I przecież...
Niecałe 5. Latka lecą.
I to jest tak, czy wy od początku myśleliście o własnym browarze, czy w pewnym momencie powiedzieliście, dobra, koniec kontraktowania, robimy własny browar?
Nie no.
Arek myślał od początku.
Dokładnie, od początku planowaliśmy budowę browaru. Niestety, jak to w życiu bywa, nie wszystko można zrealizować na pstryknięcie i abracadabra. Wymagało to dużo ciężkiej pracy, gromadzenia funduszy, pozyskanie kredytów, wyszukania działki. AleBrowar w Lęborku został wybudowany prawdopodobnie chyba na trzeciej lokalizacji.
Tak, żeśmy długo, długo, bardzo długo czasu nam zajęło wybranie lokalizacji. Chcieliśmy budować w Gdyni.
Przecież były informacje na Facebooku swego czasu, prawda, że zostały lokalizacje udupione przez...
Gdańsk, Gdańsk, Gdynia, Sopot.
Pierwsza lokalizacja, gdzie uzyskaliśmy pozytywną decyzję środowiskową, mieściła się na ulicy Wendy w Gdyni. Niestety, jak uzyskaliśmy decyzję środowiskową, kilka dni później wypowiedziano nam umowę. Druga
Stoczni.
lokalizacja była w Stoczni w Gdańsku, gdzie jeszcze na drzwiach, pamiętam, było NSZZ
No.
Solidarność. I
Solidarność, gdzie
To było na ulicy Elektryków i to była dokładnie ta hala, w której pracował Lech Wałęsa.
dokładnie Lech Wałęsa. Jeśli wiecie, gdzie jest studio B12, B90, to jest taki duży klub muzyczny, sala z klubem muzycznym i muzeum, to tam miał być AleBrowar.
B90, no to przez ścianę miał postać browar.
I tam również włożyliśmy mnóstwo pracy, bo też uzyskaliśmy decyzję środowiskową.
Po 3 latach.
tak,
Po 3 latach.
Kiedy już
przyblokowała nas firma, która walczy o
Fundacja ekologiczna.
fundacja, tak, obrońcy ekologii.
Ekoterroryści.
Czyli z tego, co słyszę, chcieliście być browarem, który jest nie tylko i wyłącznie sprzedającym piwo, prawda, butelki na wynos, tylko trochę też takim, który da być otwartym browarem dla ludzi, tak?
Nie dochcieliśmy się... Tak. Znaczy
Nie no, ale browar od samego początku był bardzo otwarty na ludzi.
Żeby ludzie przychodzili.
my będziemy dalej otwarci, ale nasza wizja była taka na początku, żebyśmy byli w mieście,
Ale no mi...
Mhm.
rzeczywiście, żebyśmy byli otwarci, ale Rzeczywistość nas zweryfikowała i też będzie, myślę,
Tak, i później nadeszła całkowita zmiana tego konceptu, między innymi dlatego powstały dwa AleBrowary Wrocław, AleBrowar Gdynia i produkcja zlokalizowana trochę na uboczu.
Lokale. Mhm. No, Lębork, można powiedzieć, twoje macierzyste miasto, więc masz blisko. <laughs>
Stąd też i ta decyzja po nieudanych próbach z Trójmiastem zdecydowaliśmy, że Lębork będzie bardzo dobrym miejscem.
Mhm.
Spotkaliśmy się tu z przychylnością władz, kupę znajomych, kupę wykonawców, których większość sam osobiście znałem.
AleBrowar czeski. Sprzęt. Sprzęt czeski.
Tak, niestety mamy sprzęt z Pacowa, chcieliśmy mieć
<laughs> Pacowskie strojirne.
polskiego wykonawcę. W ogóle naszą ambicją było posiadanie cokolwiek tutaj się mieści, wszystko krajowej naszej polskiej produkcji.
Mm.
Niestety ze względu, że nie wszyscy robią, nie ma w Polsce takich wykonawców, musieliśmy skorzystać z opcji zagranicznej.
Mm. Ja chcę was zapytać o monoblok, bo ciągle jednak rok 2017 jest chyba rokiem butelek.
jakości butelek.
Triblok.
Triblok. Dobrze, ale przede wszystkim tak. To jest używka, czy to jest nówka?
Jest to nówka.
A wygląda na używany?
No, ładnie wyczyszczony.
Jest to nówka pozyskana
<laughs> Nówka pozyskana.
za krew, pot i łzy i ku wdzięczności naszym fanom, za którym serdecznie dziękujemy.
I przychylności leasingodawcy. <laughs>
Ale robiliście jakiś internet found?
Między innymi.
Zbiórka społeczna była? Nie, chyba nie.
Tak, cały czas jest zbiórka społeczna, kupując nasze piwa, dokładacie cegiełkę do spłaty.
A, po prostu.
Pamiętajcie, kupując polskie piwa, inwestujecie w jakość piw w przyszłości.
Dobrze, czyli wracamy do tribloku.
Tribloku.
Jest to...
Czeska produkcja z firmy Raveco.
A.
Z Chocieborza.
Przy granicy. Nie, czy nie? Chociaż.
Nie, no Czechy są tak małe, że tam wszystko leży przy granicy, nie?
Troszeczkę dalej.
Powiedzmy tak.
To była jedna z takich naszych obsesji, żeby butelka była najwyższej jakości, dlatego chłopacy bardzo długo szukali odpowiedniego sprzętu.
Mm?
Mamy teraz sprzęt, który ma podwójną ewakuację, filtr HEPA, wydmuchiwanie, nadmuchiwanie, ma wszystko po prostu.
Jest to sprzęt, na którym pracowało Nogne, kiedy my tam byliśmy na stażu i też widzieliśmy, jak on tam pracuje, jak się sprawdza, więc
No, bo nie ma co ukrywać, no AleBrowar jednak, jesteście browarem, który sprzedaje się w butelkach, tak mi się wydaje. No w Warszawie, AleBrowaru, w lokalach to są ewenementy, kiedy widzę was na kranach, więc dla was butelka to musi być w ogóle kwestia życia albo, no być albo nie być. I teraz tak, macie ten, mówisz, triblok, monoblok, nówka sztuka i mnie zastanawia, gdzie pasteryzator?
po co?
No. Panie technologu?
Nie, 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 nigdy nie używaliśmy pasteryzacji i nie zamierzamy. Mamy swoje tajne metody, jak uzyskać piwo, które będzie miało długi termin przydatności do spożycia.
Długi, czyli powiedzmy o APA, o tych lekkich piwach, o Lady Blanche. Ile one mają terminu?
Walczymy, żeby to był rok.
Walczymy o pół roku, bo przy piwach rzemieślniczych dawanie terminu dłuższego niż pół roku, kiedy sam kapsel ma swoją przepuszczalność tlenu do butelki, no to piwo, nie, jak czyste i spasteryzowane piwo by nie było, to dawanie terminu dłuższego niż pół roku mija się z celem.
Pół roku.
Nie? No, piwo nie ma stać na półce, piwo ma trafiać na stoły do ludzi.
Ale będziemy pracowali nad jakością, będziemy prowadzili badania w laboratorium, być może okres wydłużymy.
Ja właśnie, przepraszam, ja zostawię to na chwilę. Przepraszam, zostawiam na chwilę i to, z czym tutaj przyszedłem. Słuchajcie, to była cała epopeja z tym piwem. Czyli piwo, które było w debiucie, jedno z trzech, Rowing Jack, Black Hope i Lady Blanche.
Tak.
No, można opowiadać różne historie, prawda, co się z tą Lady Blanche działo. I właśnie dzisiaj nie ma jej na kranie, jest w butelkach. Ona jest uwarzona tutaj.
No nie, tak, to jest piwo uwarzone tutaj. Niestety kegi nam się bardzo szybko sprzedały. Część też trafiła do lokali naszych i...
Dobra.
Moim zdaniem to jest chyba bardziej znane piwo niż Rowing Jack, nasz sztandarowy produkt, z tego względu, że to piwo wygrało Eurowizję. I na tym trzeba by było zakotwiczyć.
Ja jestem zaskoczony naprawdę aromatem. Dodawaliście aromaty? <laughs> Nie, aromat jest niesamowity. Skórka pomarańczowa, kolendra. Jeszcze pamiętam swojego czasu, kiedyś była siarka. Gdzie się siarka podziała?
No to jest jedna z pierwszych marek, tutaj jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. W tej chwili już leżakuje kolejna lady. Wczoraj skończyła fermentację, za jakiś czas będzie butelkowa.
I mamy nadzieję, że będzie nam towarzyszyć
Bardzo pełne, leciutko słodkie.
To jest, my bardzo chcemy, żeby to piwo było bardzo głęboko w stałej ofercie, żeby było jednym z trzech, czterech głównych naszych piw dostępnych na rynku takim szerokim, butelkowanym.
Znaczy, tak mi się...
i w naszych lokalach.
I w naszych lokalach oczywiście.
Ale tylko butelka, czy również beczka?
Tak, beczka jest.
Również beczka, no to jest piwo, które musi być na kranie w lokalach, nie?
Dla mnie to był właśnie taki test, że piwo, z którym mieliście chyba najwięcej problemów, wychodzi teraz z browaru Lęborku i sprawdzamy jego jakość. Po prostu sprawdzam i jestem zaskoczony jego jakością.
To bardzo nam miło to słyszeć, ale zdajemy sobie sprawę, że jeszcze wiele przed nami pracy, jeszcze będziemy pracować, mamy na ten rok bardzo ambitne plany, jeśli chodzi o...
Widziałeś nasze specjalne pomieszczenie przygotowane na barrel aging. So...
No na razie piłkarzyki tam widziałem.
Chcemy do końca roku.
No, ale to...
Jako strefa sportu.
Ale widzisz, że jest przestrzeń, która ma być zapełniona całkowicie beczkami.
Tak, ta przestrzeń ma być zapełniona beczkami, będą w tym roku sporo nowych piw, ale główny nacisk, główny nasz cel ten rok to jest jakość stałej produkcji i z tym będziemy walczyć i
To kolejne kłopotliwe pytanie, dlaczego standardu, czyli Rowing Jack.
Jak nie ma.
Czyli
Impreza się złapała pomiędzy warkami. No, jedna z warek leżakuje tam, a poprzednia się już sprzedała.
A poprzednia już się sprzedała.
dzisiaj zadałem pytanie osobom z publiczności. Oni mówią, ale nie ma Rowing Jacka. Ja mówię, ale spróbujcie What a Shot, którego w ogóle nie próbowałem wcześniej, bo ja tak jak mówię, no w Warszawie ciężko złapać, AleBrowar na kranie jakoś był przez chwilę West Coast IPA, czyli de facto co? Rowing Jack, tak? West Coast IPA.
Nie, Rowing Jack jest bardziej East Coast, jest zacierany na słodko Rowing Jack.
A, no i właśnie, no i były głosy, że ale nie, to jest bardziej wytrawne, What a Shot jest bardziej wytrawne.
Rowing Jack miał być...
A dla mnie, no to jest taka IPA nowa, nowofalowa, którą lubię.
No i takie było założenie, to było piwo, które powstało z inspiracji po naszym wyjeździe do Kalifornii, gdzie odwiedzaliśmy bar i browar Russian River, gdzie no, te najbardziej klasyczne West Coasty mieliśmy okazję próbować i tak.
I tam się narodziła myśl na to, żeby to piwo uwarzyć.
To jest taka nowofalowa klasyka.
Świetnie, czyli plany, no wiadomo, bez planów, chociaż te duże plany zostały osiągnięte, no tutaj...
Nie, nie, plany są jak najbardziej.
Są narzędzia do realizowania planów.
Tak.
Bo...
W tej chwili
Nie, bo to nie ma tak, że jest postawiony browar i nagle to napięcie osiada, nie? Że został zrealizowany cel główny.
Nie, to jest dopiero początek, wiesz, no.
Jest radość w sercu, jest zapał, mamy bardzo mocną kreatywność.
Taki... Wiesz, to tak jakby porównywać na przykład Modest Amaro by budował nową restaurację, kompletował sprzęt do kuchni,
Dobrze, ale
nowe piece konwekcyjne, nowy sprzęt i powiedzieć, że w momencie, kiedy skompletował cały sprzęt do kuchni, już jest zadowolony i osiadł na laurach. Nie, no teraz wiesz,
tak naprawdę trzeba pokazać, że teraz dopiero pokazuje swoje moce, swoje umiejętności.
teraz praca się dla nas zaczyna, ta na poważnie. Już raz byliśmy w setce najlepszych browarów na świecie. Mamy teraz wszystkie narzędzia, żeby zagościć na dłużej i to jest naszym celem na
Taki jest nasz cel. Ale też nie zapominamy o jakimś rozwoju. Już po niedzieli ruszamy do Moskwy, złapać trochę inspiracji.
O właśnie, to jest temat. Wspaniała ekspozycja polskiego kraftu na wschód. Skąd ten pomysł? Kto to wymyślił?
nasz dystrybutor z Białorusi. <laughs> A że my jesteśmy otwarci
Poznaliśmy w Warszawie dystrybutora z Białorusi, który współpracuje z nami, który rozwija kraft w Mińsku, który dał nam w pewnym momencie informację, że Moskwa jest miastem stopki miejsc kraftowych w Europie i musimy to miasto odmienić, że podobno jest tam około 100 pubów, że są bardzo fajne miejsca.
Mhm. Aha.
No i stwierdził, czy jesteśmy zainteresowani tap takeoverem, jedziemy zrobić ten tap takeover, jedziemy spotkać się z browarami, jedziemy popróbować Russian Imperial Stoutów na ziemi <laughs> wschodniej. Mamy umówione kilka wizyt w browarach, chcemy poznać puby, chcemy zobaczyć, jak to wygląda i zaprezentować przede wszystkim.
zrobić grunty pod kooperację, bo kolaboracja to się...
<laughs> Źle może powiedzieć.
No tam są jakieś inne przepisy, nie?
To już przerabialiśmy.
To nie jest Unia Europejska, więc ta cała akcyza, nie? To będzie ciężko to zrobić kooperację, nie? Która będzie sprzedawana i tutaj, i tam.
No nasz kontrahent z Białorusi nie ma problemu, więc myślę, że...
Nie, no, my jesteśmy taką nacją, która...
Nie, bo oni mówią, a tam, my sobie tam damy radę, nie? Tylko że ciekawe, jak u nas to będzie.
My jesteśmy dwie słowiańskie nacje, myślę, że są w stanie poradzić ze wszystkim.
Oj, no dobra, chłopaki, gratuluję każdemu. No, przede wszystkim, wiadomo, Arek jako ojciec przedsięwzięcia. Michał. Bartku, ja w ogóle się dowiedziałem, że ty nie jesteś wspólnikiem. Jaka to jest w ogóle wytłumaczenie tej kwestii, że ty nie jesteś wspólnikiem finansowym?
No ja nie byłem od początku nigdy wspólnikiem finansowym.
Bo to trochę się środowiskiem odbiło. Kurczę, że Bartek taki zasłużony dla AleBrowaru i nie jesteś...
No ja nie byłem od początku wspólnikiem, byłem współzałożycielem browaru.
Czyli rozwijamy mity, że nie jesteś eksmitowany z AleBrowaru. To nie tak, że chłopaki chcą się ciebie pozbyć.
No nie wiem, zobaczymy.
AleBrowar to jest holding i w jednej z spółek córek Bartek jest wspólnikiem, więc
Nie unikamy trudnych tematów, no ale chciałem to wyjaśnić.
I to nie jest tak, że czy AleBrowar będzie chciał, czy nie będzie chciał się pozbyć Bartka, tylko powinno paść pytanie, jak zrobić, żeby Bartek nigdy nie odszedł z AleBrowaru.
No, 2017 rok jest rokiem naprawdę dziwnych rzeczy, więc miejmy nadzieję, że szerokie możliwości.
Szerokich możliwości, poszerzamy horyzonty, uruchamiamy kreatywność i do działania, panowie.
No.
Bartku, nie smuć się. <laughs>
Nie smucę się.
Dobra, chłopaki, wielkie dzięki, a tylko ja tutaj puszczę szybko kamerkę, żebyście zobaczyli. Dwa słowa na temat warzelni.
wymarzona warzelnia, wymarzony układ, to jest to czteronaczyniówka, wszystko to, co potrzebne jest, żeby
Czteronaczyniówka.
35 hektar wybicie.
50 hektarów pojemności kotłów. Są tacy, którzy mówią, że browar zaczyna się od 50 hektarów.
Pinta już powiedziała, no, my będziemy mieli oczywiście dwa razy większy. <laughs> No ale to też jest fajne, nie?
Tego chłopakom życzę.
Że prekursorzy, ci, którzy zaczynali, wchodzą naprawdę w wielkości, które były do tej pory nieoglądane w polskiej rzeczywistości. Więc to cieszy. Dobra, to...
Próbowałeś Hard Ride'a z barrel agingu?
Znaczy, ja myślę, że już jak zrobiliśmy ten materiał, to myślę, że możemy już przechodzić na od 8 alkoholu w górę.
Na ty.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam.
Dzięki.